O-guruma. W dosłownym tłumaczeniu na język polski duże koło. Jest to technika, której nazwa na pierwszy rzut oka w ogóle nie jest związana z tym rzutem. Ale spróbujmy to troszeczkę zrozumieć, o co w tym chodzi. O-guruma jest rzutem nożnym. Jest rzutem podobnym na przykład do ashi-guruma. Różnica jest tylko taka, że w przypadku ashi-gurumy noga tori zastawia nogi ukego na wysokości jego uda oraz kolana. W przypadku ogurumy tori musi już podnieść wyżej tę swoją nogę i zastawić ukego na wysokości tej części judogi, czyli od pasa do końcówki ułagi, czyli górnej części. Na tej wysokości musi się znaleźć noga rzucającego. W momencie, kiedy rzucający zastawi ukego na tej wysokości swoją nogą, musi jeszcze tego ukego nad tą swoją nogą przeciągnąć. A zatem uke przelatuje albo jest przeciągnięty nad nogą torego. W nazwie występuje słowo kuruma. Dokładnie mówiąc guruma, ale według gramatyki języka japońskiego, jeżeli nazwa jest złożona z kilku rzeczowników, to ostatni rzeczownik udźwięcznia swoją pierwszą sylabę. A zatem normalnie to słowo jest kuruma, ale skoro mówimy nazwę, to mówimy o guruma. A kuruma natomiast z języka japońskiego oznacza koło. Czyli mój uke zatoczy koło nad moją nogą. A że ta noga jest ustawiona bardzo wysoko, niemalże pod kątem 90 stopni do nogi, na której stoję, to mój uke to koło zatoczy bardzo duże. I stąd zapewne Jigoro Kano wymyślił nazwę tej techniki. Duże koło. Bo uke przetacza koło nad moją nogą, noga jest wysoko, w związku z czym to koło jest duże. Zapraszam do prezentacji. O-guruma jest rzutem obrotowym. A zatem, aby wykonać ten rzut, muszę wykonać taisabaki. Z tym, że to taisabaki będzie wymagało, abym stanął obok mojego ukego. W przypadku rzutu wykonywanego na prawą stronę, tak jak mam prawą kumikata, muszę stanąć po lewej stronie mojego ukego. A zatem mam dwie formy wykonania taisabaki. Albo ushiro taisabaki, aby stanąć obok, albo, co jest wykonywane przez część Japończyków, najpierw udaję, że idę lewą nogą w tą stronę, aby zmusić mojego ukego do pewnej reakcji i dopiero potem wskakuję do taisabaki.
Po wykonaniu taisabaki w jednej czy drugiej formie muszę następnie zastawić mojego ukego moją prawą nogą. Noga musi się znaleźć na wysokości pomiędzy pasem ukego a dolną częścią jego ułagi, czyli jego górnej części ubioru. Czyli moja noga będzie prawie że pod kątem 90 stopni. Następnie przez tą nogę muszę mojego ukego przeciągnąć. A zatem pracuję rękami do mojej lewej nogi, starając się przeciągnąć go nad moją prawą nogą, aż upadnie. Technika w całości. O-guruma należy do stosunkowo trudnych technik. Jej trudność głównie polega na tym, że Tori musi umieć podnieść nogę pod kątem 90 stopni względem tej drugiej, na której stoi, a więc musi być odpowiednio rozciągnięty i jeszcze dodatkowo nad tą podniesioną nogą przeciągnąć ukego. Natomiast trudność właśnie polega głównie na tym rozciągnięciu. Jeżeli tori będzie już odpowiednio rozciągnięty, to nagle o-guruma stanie się również dużo prostsza. Dziękujemy za uwagę.